Witam Was wszystkich serdecznie. Za 10 zł ostatnia sztuka, jakaś marka Bjorn, pewnie produkowany jak zwykle w Chinach, ale nie o to chodzi. Ostatnia sztuka zapakowana. I właśnie zrobię unboxing i zobaczymy, jak on działa. Uwaga. Właśnie go otwieram. O. Dalej widzę kabelek USB. No to w sumie standard. Właśnie go rozpakowuję. No, widać, że nówka. O kurde. Już tu się mi coś nie podoba. Ja pitole. Kurde, głośnik jest odpadnięty. Właśnie widać. Właśnie lata. Zobaczymy, czy on włącza, czy on się działa. Gówno. Nie działa. Ja pierdzielę. Ostatnia sztuka i nie działająca. Nie no, no zaraz się naprawdę wkurzę. No jak to tak? No włącz się, dziadu. Nic, lipa. Nie no, zobaczymy. No włącz się. No nie, no kurde, zaraz się naprawdę wkurzę. Na maksa. No włącz się. Nie włączy się, dobra. Jak się wkurzę, to go rozwalę. O kurde. Ty dziadu jeden. O kurde. Aż się membrana wgniotła. Ja pierdziulę. O kurde, jak uciekło. O kurde. Ty dziadu jeden. Kurde, jaki on jest pancerny. Cholera jasna.
Co za głośnik. Z czego te Chińczyki... Oła! <laughs> Jeszcze się jebnąłem w kolano, kurwa jebana ma. Oła. No rozwal się Ło!
O!
Już, kurde. Ło. Ło. Ty dziadu, kurde, pieprzony. Ja pierdziule. Jakie wielkie bydle. Jaki akumulator wielki. W sumie się akumulator może do czegoś... Ja, 3,7 V, 400 mAh? Nieźle. Dobra, akumulator się może przydać, ale głośnik trzeba rozpierdzielić. Tylko jak?
O ja.
O! No, gówniarz wyleciał. O kurde, jaki pogięty, ja pierdzielę. O! Co za gówno chińskie. 4 ohmy, 3 waty. Jaki wielki magnes. Trzeba go, kurde, do końca. A masz, dziadu, a masz.